No, opieka nad Ewą generalnie jest całodobowa, tak czy inaczej. Czasami jest takie przekonanie, że jeżeli osoba nie jest, nie wiem, leżąca i nie trzeba stać przy tym łóżku, to że właściwie dobrze funkcjonuje i sama sobie radzi. I Ewa faktycznie jest bardzo samodzielna, prawda, Ewcia? Jesteś samodzielna, w wielu aspektach sobie dobrze radzi. Niemniej no, wymaga to od rodziców no, chociażby takich prostych rzeczy, nie wiem, jak przygotowywanie posiłków, no, zadbanie o to, żeby tak były one w odpowiednich porach. Jeżeli chodzi o kwestię ubrania, to Ewa zdecydowanie sobie tutaj dobrze radzi, ale trzeba troszkę pokierować tym procesem. Czasami, prawda, trochę mama <laughs> zaingeruje w dobór ubrań, w to, żeby...
Ale sama już to wiem.
Sama wiesz najlepiej, <laughs> ale niemniej czasami potrzebna jest ta ingerencja. I ważne jest tutaj to na przykład, żeby do pory roku, do pory dnia dostosować na przykład te ubrania.
Tak. Pomidorowy i na pitolek.
Tak, a Ewcia ma taką tendencję do tego, żeby mieć przygotowane na przykład ubranie na dany dzień i lubi taką regularność i jeżeli pogoda jest nieadekwatna do tego ubrania, to nie zmienia faktu, <laughs> że chce <laughs> założyć właśnie na przykład tę bluzkę czy te buty. No i to wymaga tutaj takiej właśnie ingerencji ze strony jakiegoś członka rodziny.